Cześć, witajcie, tutaj Stary Gracz. Dzisiaj będzie podsumowanie, jeśli chodzi o Elite Dangerous, podsumowanie bety, ponieważ mamy trzeci etap bety, betę trzy zero. Jest to etap ostatni, który potrwa do dwudziestego drugiego listopada. Jeśli ktoś chce jeszcze dołączyć do bety, to zostały mu trzy tygodnie na to. Wiadomo, że im później, tym mniej ma to sensu, bo będzie bliżej do mm, daty, w której gra po prostu zostanie wydana. A cena, jak wiadomo, za dostęp do bety jest wyższa niż za dostęp do gry w dniu premiery. Co właściwie w tej grze jest? Nie będę mówił o tym, co doszło w, w becie trzy, bo doszły dwa statki i Interdiction i mining, który jest powiedzmy średni, czyli tam wydobywanie surowców, które za bardzo nie wyszło moim zdaniem. Pozostałe rzeczy się udały, jest poprawa grafiki i tak dalej. No ale miałem nie mówić o tym, co jest w becie trzy, tylko co w ogóle jest już w grze i czy jeszcze warto dołączyć. Jeden powód, dla którego warto dołączyć, to jest taki, że Frontier obiecuje wszystkim, którzy mm, wzięli udział we wcześniejszym dostępie do gry, obiecuje jakieś bonusy i mm, twierdzi, że będą o nich, o, o tych graczach długo pamiętać i coś tam y, będą tym graczom podrzucać w nagrodę jeszcze przez dłuższy czas. Na początek y, pierwsza rzecz, o której, y, o której się dowiedzieliśmy, to będzie dostęp do systemu Sol, dostęp do systemu, gdzie jest Ziemia, do Układu Słonecznego. Y, ten system normalnie ma być zamknięty i dostęp do niego ma być po spełnieniu jakichś tam warunków, prawdopodobnie zdobyciu jakiegoś poziomu reputacji, może wykonaniu jakiejś misji, do końca nie wiadomo, tych systemów zamkniętych ma być więcej, natomiast dostęp do Sol dla uczestników bety ma być yy, po prostu otwarty od razu. Co właściwie w tej grze jest już na ten, na dzień dzisiejszy? Czy, czy warto do, dołączyć? Czy, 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 czy tu jest dużo, czy tu jest mało? Jeśli chodzi o to, co obiecano na Kickstarterze, to jest praktycznie wszystko. Poza niewielkimi rzeczami, które są niedokończone albo wymagają jakichś poprawek, to tak naprawdę większość elementów już się pojawiła. Czyli mamy wydobywanie surowców, mamy mm, handel, który działa bardzo dobrze, mamy walki, które działają bardzo dobrze, mamy całkiem sporo statków z tych, które zostały obiecane. No, dokładnie rzecz ujmując, mamy chyba z połowę przynajmniej statków z dwudziestu pięciu, e, które już obiecano.
Docking successful.
E,
Engines disengaged.
I niewiele więcej tam na Kickstarterze właściwie obiecywano, więc większość z tych rzeczy jest. Natomiast jeśli chodzi o rzeczy, które są z forum deweloperskiego, z, tam z tych opowieści o tym, jak Frontier tę grę widzi w przyszłości, jak Frontier widzi różne rozwiązania, jak powinna wyglądać mechanika gry, jak powinny wyglądać rzeczy, jeśli by się w tej grze pojawiły, to z tego nie ma przynajmniej połowy.
Landing gear deployed.
A tego jest naprawdę masa i przynajmniej połowy z tych rzeczy jeszcze nie ma. Nie wiadomo, ile z tych rzeczy tak naprawdę Frontier planuje mm, wdrożyć faktycznie w grę, a ile z nich to są tylko takie gdybania o tym, że gdyby to było, to by tak to wyglądało.
Do tego jeszcze kilka dodatków, które zostały zapowiedziane, których już się, już się nie da mm, wykupić. To są dodatki, które... Znaczy w tej chwili nie da się ich wykupić, przepraszam. Nie da się wykupić Season Passage, który był na, na wszystkie, na wszystkie trzy chyba dodatki duże, które zostały zapowiedziane, w tym lądowanie na planetach, kontrola chyba nad jakimiś dużymi statkami, coś w tym stylu. Mm, przemieszczanie się po, po statkach, no tego wszystkiego nie ma, to wszystko zostało zapowiedziane jako dodatki i te dodatki będą płatne. Obecnie nie da się już wykupić Season Passa, więc nie wiadomo, ile one będą kosztowały. Także jeszcze spora, spora część gry ukaże się na pewno w postaci jakiegoś tam, jakichś tam rozszerzeń. Czy w związku z tym w ogóle warto jeszcze dołączyć? Czy czekać na, na, na finał? No jeśli ktoś się długo wstrzymywał, to, to może sobie spokojnie czekać. Nie sądzę, aby go wiele w związku z tym ominęło. No ci, którzy są niecierpliwi, to myślę, że mają ostatnie szanse, żeby dołączać, bo nie będzie miało to sensu w okolicach dwudziestego drugiego listopada płacenie, mm, płacenie drożej za coś, co zaraz się skończy. Więc jeśli dołączać, to teraz. Yy, graficznie kolejna poprawa w ostatnim, w ostatniej, w ostatniej wersji, czyli w trzy zero kolejna poprawa. Poprawiono oświetlenie, poprawiono y, całą stronę wizualną, kosmos znów ciemniejszy w tej grze niż był, znów taki y, bardziej naturalny i ładniejszy. Dodano wiele, wiele ciekawych rozwiązań, jeśli chodzi o poruszanie się po tych wszystkich panelach na stacji, gdzie po prostu zintegrowano to z całym tym tutaj rozglądaniem się po kabinie statku. Naprawdę jest to płynnie, fajnie rozwiązane. Strzał w dziesiątkę to było interdiction, które dodano. Obecnie jest to tak zrobione, że, że jest to taki test zręcznościowy troszeczkę, co jest fajne, bo znaczy, że nie każdy będzie nas mógł gdzieś tam gnębić za bardzo. I co więcej? Hmm. Mining, jeszcze mining. Mining, czyli wydobywanie surowców, to działa moim zdaniem średnio i wymaga sporej ilości poprawek. No ale Frontier na pewno sobie z tym poradzi. Handel działa bardzo dobrze, tak jak działać powinien. Walka działa tak, jak działać powinna. Multi, multi oczywiście, bo wielu graczy chce multi. Multi nie działa tak, jak powinien. Nie działa tak, jak powinien i nie tak, jak sobie wiele osób wyobraża. Tutaj są takie problemy, że tych graczy nie widzimy zbyt wielu i zbyt często. To głównie wynika z tego, że niewiele osób jest w tym samym miejscu jednocześnie. I jak ta gra się stanie naprawdę duża, a stanie się naprawdę duża, bo zapowiedziano czterysta miliardów mm, systemów, to po prostu są szanse na to, że niewiele osób spotkamy na swojej drodze, więc o ile Frontier nie doda czegoś, co będzie w jakiś sposób zachęcało graczy do przebywania w tym samym miejscu, no to można się liczyć z tym, że to multi nie będzie aż tak y, intensywne, jakby się wydawało, że ma być. Ale oczywiście jakieś jest. Można się grupować, y, można, y, można tam kogoś spotkać. Czy coś więcej? No chyba nie. Ja pozostawiam oczywiście ocenie każdej osoby to, czy warto, czy nie warto wywalić kasę na to. Natomiast jeśli już, to teraz, bo potem nie będzie po co. Czyli został czas do dwudziestego drugiego listopada. Jeśli chcecie dołączać, to dołączajcie. Polska społeczność w tej grze jest całkiem spora. Tak nieoficjalnie gdzieś tam na liście to liczę chyba sobie już ponad sto osób. Co nie jest tak, wydaje mi się, mało na tę grę. Poza tym nie wierzę, że wszyscy się dopisali, więc tych osób jest na pewno więcej. Forum działa prężnie, działa po polsku, więc też warto dołączyć i tam zajrzeć po jakieś informacje. Ważna rzecz dla większości osób to jest to, że ta gra wymaga joysticka. Może nie, nie, nie wymaga, źle powiedziałem, źle, przepraszam, źle powiedziałem, nie wymaga joysticka, ale dobrze jest ten joystick mieć. Są osoby, które grają klawiaturą i myszką, są osoby, które grają padem, ale jednak chyba większość osób gra przy użyciu joysticka. Tak mi się przynajmniej wydaje. Przynajmniej na etapie bety. Ci, którzy dołączyli, to są w dużej części, w dużej części osoby, które albo przyszły tutaj z jakichś symulatorów i, i ten joystick już posiadały, albo są to osoby, które dowiedziały się, że tak <laughs> wiele osób chwali sobie joystick w tej grze, że sobie ten joystick kupiły. Kolejna rzecz, którą warto wiedzieć, no chyba już nie ma. To chyba to. To chyba jest wszystko. Warto dołączyć, czy nie warto, zostawiam waszej ocenie. Ostatnia faza bety, beta trzy w trakcie, niewiele jej zostało. Później pewnie gamma, bo ta była zapowiedziana, czyli taki wcześniejszy start dla wszystkich, którzy mieli yy, wcześniejszy dostęp, wykupiony, a później oficjalne, oficjalne wydanie gry. I to tyle. Do zobaczenia.